Witaj na kanale nauka kropka p l. Zasubskrybuj nasz kanał, by dostawać informacje o nowych lekcjach.
William Shakespeare. Romeo i Julia. William Shakespeare. Biografia. O biografii najbardziej znanego dramaturga wszechczasów wiemy niewiele. William Shakespeare urodził się w tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym roku w angielskim miasteczku Stratford-upon-Avon, którego nazwa pochodzi od rzeki Avon, nad którą leży. Nie znamy dokładnej daty przyjścia na świat Szekspira. Wiadomo jednak, że został ochrzczony dwudziestego szóstego kwietnia. W tamtych czasach chrzest odbywał się najczęściej bardzo szybko po urodzeniu dziecka. Śmiertelność wśród niemowląt była nieporównywalnie większa niż obecnie. Spieszono się więc z sakramentem chrztu z obawy, żeby dziecko nie umarło nieoczyszczone z grzechu pierworodnego. Stąd wiemy, że Szekspir musiał urodzić się kilka dni przed dwudziestym szóstym kwietnia tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Za oficjalną datę jego urodzin przyjmuje się umownie dwudziestego trzeciego kwietnia. Jego rodzicami byli John Shakespeare i Mary Arden. Miał siedmioro rodzeństwa. Ojciec był garbarzem, wyrobnikiem rękawiczek oraz handlarzem wieloma rozmaitymi produktami. Przez pewien czas wiodło mu się bardzo dobrze. Jednak już dość wczesne dzieciństwo Williama Shakespeare'a to okres kłopotów finansowych i poważnych długów. Jedyna szkoła, jaką ukończył przyszły najważniejszy pisarz angielski, to prowincjonalna szkoła elementarna. Większość zdobytej później wiedzy i poznanej literatury to wynik samodzielnej pracy. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym drugim roku Szekspir żeni się z siedem lat starszą od siebie Anne Hathaway. Mieli trójkę dzieci, w tym parę bliźniąt. W tysiąc pięćset osiemdziesiątym piątym roku przyszły dramatopisarz przeprowadza się do Londynu, zostawiając żonę i dzieci w rodzinnym domu. Pierwsze kontakty Szekspira z teatrem polegały na wykonywaniu pomocniczych, właściwie podrzędnych funkcji, jak na przykład pilnowaniu koni przed teatrem, czym podobno przez jakiś czas się zajmował. Z czasem powierzano mu drugorzędne role.
W rozwoju kariery teatralnej pisarza znaczącą rolę odegrał między innymi Henry Wriothesley, Lord Southampton, który zwrócił uwagę na początkującego twórcę. Dzięki niemu Szekspir miał szansę zapoznać się z najznamienitszą kulturą i sztuką renesansu. W wieku trzydziestu lat Szekspir był już uznanym dramaturgiem i aktorem. Poprawia się jego sytuacja materialna, kupuje dużą willę dla żony i córek w Stratford, otrzymuje tytuł szlachecki. Następuje rozkwit jego twórczości i powstają najwybitniejsze sztuki. Na powrót do rodzinnego miasteczka decyduje się w tysiąc sześćset dziesiątym roku. Umiera tam dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc sześćset szesnastego roku. Szekspir jest nie tylko autorem dramatów, ale również utworów poetyckich, w tym bardzo znanego cyklu sonetów. Jego sztuki teatralne można podzielić na trzy gatunki: dramaty historyczne, komedie i tragedie. Do pierwszego gatunku należą takie utwory jak Król Henryk czwarty czy Król Ryszard drugi, których akcja dotyczy wydarzeń związanych z historią Anglii. Do najważniejszych komedii pisarza zalicza się między innymi Poskromienie złośnicy, Burzę, Sen nocy letniej, Kupca weneckiego, Wiele hałasu o nic. Najbardziej znane tragedie Szekspira to Macbeth, Romeo i Julia, Hamlet i Król Lear. Walory sztuk Szekspira są tak duże, że wątpliwości wśród badaczy wzbudzała kwestia ich autorstwa. Niektórym wydawało się bowiem nieprawdopodobne, żeby twórcą tak głębokich, refleksyjnych i wyjątkowych utworów był słabo wykształcony człowiek z prowincji. Dzisiaj Szekspir uchodzi za największego pisarza Anglii i za jednego z najważniejszych dramatopisarzy w historii literatury. Tak podsumował twórczość Szekspira jeden z jego badaczy, profesor Grzegorz Sinko. W swych dziełach pokazał Szekspir swoją epokę, jej ludzi, kulturę i obyczaje. Roztoczył przed nami piękno swego kraju i jego przyrody. Stworzone przez niego postaci sceniczne są pełne głębokiej prawdy. W swych utworach zawarł głęboką mądrość ludu i przepych renesansowej kultury. Był humanistą w najpiękniejszym tego słowa znaczeniu. Człowiek był dla niego najcenniejszą wartością, a krzywda ludzka złem największym.
Teatr elżbietański. Teatrem elżbietańskim nazywamy zespół cech i zjawisk dotyczących teatru angielskiego za czasów panowania królowej angielskiej Elżbiety pierwszej. Pierwszym budynkiem teatralnym, który był przeznaczony tylko do wystawiania sztuk, był The Theatre, założony przez Jamesa Barbage'a w Londynie w tysiąc pięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Datę jego powstania uznaje się za symboliczną datę początku teatru elżbietańskiego. W teatrze tamtych czasów nie było wielu elementów, które dziś wydają nam się oczywiste. Na przykład nie było efektów oświetleniowych. Dlatego po pierwsze, spektakle wystawiano za dnia, kiedy było jasno, a po drugie, aktorzy o wielu rzeczach musieli słownie informować widzów. Na przykład o tym, że jest już noc lub że wstaje dzień. Poza tym w teatrze elżbietańskim nie było kurtyny. Postacie uśmiercone w czasie akcji dramatu musiały być wynoszone ze sceny, ponieważ ani nie mogły zajmować miejsca na scenie do końca sztuki, ani nie mogły same wstać i opuścić sceny. W ówczesnym teatrze dekoracje były bardzo ubogie, najczęściej tylko symboliczne. O miejscu akcji informowano, obnosząc tablicę z jego nazwą. Nadrabiano to jednak pięknymi i bogato zdobionymi kostiumami oraz grą aktorską. Kobiety nie mogły w tamtych czasach brać udziału w przedstawieniach teatralnych. Dlatego role żeńskie grali poprzebierani mężczyźni. Jest to także przyczyną znacznej przewagi postaci męskich w ówczesnych dramatach. Teatr szekspirowski często zestawia się z teatrem antycznym, żeby wskazać między nimi różnice i zobaczyć zmiany, jakie zaszły w tej dziedzinie sztuki na przestrzeni wieków. Jakie są więc najważniejsze różnice między oboma typami teatru? Szekspir przede wszystkim często odchodził w swoich sztukach od klasycznej zasady trzech jedności. Łączył obok siebie sceny tragiczne i komiczne. W jego utworach dochodziło do załamania zasady mimezis. W akcji brały udział i odgrywały znaczące role postacie ze świata nadprzyrodzonego, fantastycznego, na przykład czarownice i duchy.
Szekspir wprowadził również do swoich przedstawień sceny zbiorowe. W utworach Szekspira człowiek nie jest już tylko zdany na ślepe fatum, które z góry przesądza o jego losie, ale sam ma wpływ na kształt swojego życia. Nową funkcję przydzielił także naturze. Nie była ona już tylko tłem akcji dramatów, ale jednym z jej uczestników. Romeo i Julia. Podstawowe informacje. Tragedia Romeo i Julia została napisana około tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Była wielkim sukcesem teatralnym i przyniosła Szekspirowi i zespołowi aktorskiemu Słudzy Lorda Szambelana duże dochody oraz zapewniła uznanie. Historia miłości dwojga młodych ludzi nie została jednak wymyślona przez samego Szekspira, ale była już wcześniej znana w podaniach ludowych i literaturze. Szekspir uczynił z niej własną wersję, która stała się tą najbardziej znaną. Akcja dramatu rozgrywa się głównie we włoskim mieście Weronie, przez chwilę również w Mantui. Czas akcji to około pięciu dni. Treść utworu zapowiada rozpoczynający go prolog. Dwa rody, zacne jednako i sławne, tam gdzie się rzecz ta rozgrywa w Weronie, do nowej zbrodni pchają złości dawne, plamiąc szlachetną krwią szlachetne dłonie. Złą tych dwu wrogów wzięło bowiem życie pod najstraszliwszą z gwiazd kochanków dwoje. Po pełnym przygód nieszczęśliwych bycie, śmierć ich stłumiła rodzicielskie boje. Dwa skłócone ze sobą rody to rodziny Montekich i Kapuletów. Z domu Montekich pochodzi Romeo, z Kapuletów Julia. Po prologu w pierwszym akcie następuje scena kłótni członków obu rodzin. Dochodzi do bijatyki. Escalus, książę panujący w Weronie, przerywa ją i ostrzega, że ukarze karą śmierci winnych kolejnego zburzenia spokoju mieszkańców miasta. Chwilę później pojawia się Romeo. Dowiadujemy się, że jest on nieszczęśliwie zakochany w kobiecie nieodwzajemniającej jego uczuć. Zbieg okoliczności sprawia, że Romeo i Benvolio dowiadują się, że ukochana Romea, Rosalina, będzie na balu wyprawianym przez rodzinę Kapuletów i postanawiają się na niego wybrać.
Właśnie podczas balu poznają się Romeo i Julia i zakochują się w sobie od pierwszego wejrzenia. Nie wiedzą jednak, że należą do wrogich sobie rodów. Ta informacja, przekazana przez nianię Julii Martę, jest zawiązaniem konfliktu dramatu. Julia rozpacza pod koniec pierwszego aktu. Jako obcego za wcześnie ujrzałam, jako lubego za późno poznałam. Dziwny miłości traf się na mnie iści, że muszę kochać przedmiot nienawiści. W akcie drugim rozgrywa się jedna z najbardziej znanych scen tragedii. Wyznanie miłości Romea pod balkonem Julii. Młodzi postanawiają wziąć potajemny ślub. Romeo udaje się do ojca Laurentego, który pochwala ich zamiar. Jakiś czas później Laurenty udziela im sakramentu małżeństwa w swojej celi. W akcie trzecim dochodzi do pojedynku przyjaciela Romea Merkucja z Tybaltem, krewnym pani Kapulet. Merkucjo zostaje śmiertelnie ranny. W odwecie Romeo staje do walki z Tybaltem i zabija go. Książę Werony skazuje Romea na karę wygnania. Kiedy dowiaduje się o tym Julia, jest zrozpaczona. Na domiar złego rodzice informują ją o tym, że ma wyjść za mąż za zakochanego w niej Parysa. Julia postanawia poradzić się ojca Laurentego. W akcie czwartym Laurenty wyjawia dziewczynie plan, dzięki któremu zakochani będą mogli się połączyć. Wręcza Julii eliksir, który ma wypić przed snem. Jego działanie ma pogrążyć ją w letargu i przekonać wszystkich o jej śmierci. W krypcie grobowej ma na nią czekać Romeo, a po przebudzeniu dziewczyny zakochani udadzą się do Mantui, żeby tam wieść spokojne życie we dwoje. Julia postępuje zgodnie z planem. Nad ranem cała rodzina jest przekonana o śmierci dziewczyny. Trwają przygotowania do pogrzebu. W ostatnim akcie dowiadujemy się, że wysłannik Laurentego, który miał poinformować Romea o całym planie, nie dotarł do niego. Przekonany o śmierci ukochanej chłopak przybywa na cmentarz. Tam spotyka Parysa i sprowokowany przez niego zabija go. U stóp Julii wypija truciznę i umiera. Chwilę potem budzi się Julia. Widząc martwego Romea, sięga po jego sztylet i wbija go sobie w serce.
Nad grobem zakochanych dochodzi do pojednania rodów Montekich i Kapuletów. Charakterystyka bohaterów. Romeo Monteki. Poznajemy go jako zmartwionego, snującego się samotnie młodzieńca. Jest introwertyczny. Mało kto zna przyczynę jego zmartwienia, a jest nią nieszczęśliwa miłość do Rosaliny. Tak niania Julii Marta opisuje Romea. Romeo, żal się Boże, co mi to za gagatek? Ma wprawdzie twarz gładszą niż niejeden, ale oczy niech się wszystkie inne schowają, co się zaś tyczy rąk i nóg i całej budowy, chociaż o tym nie ma co wspominać, przyznać trzeba, że nieporównane. Nie jest to wprawdzie galant całą gębą, ale słodziuchny jak baranek. Romeo przechodzi prawdziwą przemianę dzięki uczuciu do Julii i wyzwaniom, przed jakimi stają kochankowie. Po pierwsze, tym razem jego uczucie nie jest tylko zauroczeniem, które szybko przemija, jak było w przypadku poprzedniej ukochanej. Tym razem to poważne uczucie, które młodzi decydują się przypieczętować małżeństwem. Podczas spotkania z Tybaltem Merkucjo jest porywczy i skory do pojedynku. Jeżeli szukasz guza, mogę ręczyć, że się z nim spotkasz, mówi. Tymczasem Romeo dąży do zgody. Próbuje załagodzić spór. Tak mówi do Tybalta. Klnę się, żem nigdy obelg ci nie czynił. Sprzyjam ci. Owszem, bardziej niżeś zdolny pomyśleć o tym, nie znając powodu. Uspokój się więc, zacny Kapulecie, którego imię milsze mi niż moje. Próbuje również odwieść przyjaciela od pomysłu pojedynkowania się. Merkucjo, schowaj szpadę, jak mnie kochasz. Romeo porzuca więc rodowe waśnie. Jest też dojrzalszy i poważniejszy od Merkucja. Rezygnuje z życia u boku przyjaciół, przepełnionego zabawami, wybrykami i bijatykami z wrogimi Kapuletami. Wybiera życie na wygnaniu ze swoją wybranką. A kiedy jest przekonany, że Julia nie żyje, wybiera samobójstwo. Julia Kapulet ma czternaście lat. Tak opisuje ją Romeo, kiedy spotykają się na balu w domu Kapuletów. Ona zawstydza świec jarzących blaski. Piękność jej wisi u nocnej opaski, jak drogi klejnot u uszu Etiopa. Nie tknęła ziemi wytworniejsza stopa. Jak śnieżny gołąb wśród kawek, tak ona świeci wśród swoich towarzyszek grona.
Zaraz po tańcu przybliżę się do niej i dłoń mą uczczę dotknięciem jej dłoni. Kochałżem dotąd? O, zaprzecz mój wzroku, boś jeszcze nie znał równego uroku. Na początku dramatu widzimy Julię jako grzeczną, posłuszną woli rodziców dziewczynę. Wiemy, że rodzice planują wydać ją za Parysa. Możemy podejrzewać, że gdyby nie poznała Romea, zapewne zgodnie z ich wolą poślubiłaby go. Wraz z rozwojem wydarzeń Julia także dojrzewa i budzi się w niej stanowczość, własna silna wola, niezależna od presji otoczenia. Charakteryzuje się odwagą, czego dowodzi na przykład to, że nie waha się wypić eliksiru od ojca Laurentego, który ma ją wprawić w letarg. Decyduje się opuścić całą swoją rodzinę, przekonując ich wcześniej o swojej śmierci, po to, żeby żyć na wygnaniu z ukochanym. Ostateczny dowód bezgranicznej miłości daje w ostatnim akcie dramatu, kiedy widząc martwego Romea, popełnia samobójstwo. Poza parą głównych bohaterów należy koniecznie wyszczególnić spośród postaci dramatu Merkucja. Merkucjo jest najlepszym przyjacielem Romea i krewnym księcia. Jest postacią, za pomocą której Szekspir zrywa z antyczną zasadą dekorum. Z jednej strony jest on najzabawniejszą postacią dramatu. Jego słowa i zachowanie bawią odbiorców. Z drugiej strony wygłaszane przez niego myśli są głębokie i bardzo uniwersalne. Szekspir zderza w postaci Merkucja komizm z powagą i mądrością. Motywy literackie i problematyka dramatu. Romeo i Julia to przede wszystkim utwór o miłości, która przeciwstawiona zostaje nienawiści. Ostatecznie to miłość, choć tragiczna, zwycięża w dramacie Szekspira. Spór toczony przez Kapuletów i Montekich i rodowa nienawiść okazały się słabsze od miłości dwojga młodych ludzi. Ale żeby obie rodziny mogły to zrozumieć, potrzebna była najwyższa ofiara. Dopiero śmierć pozwala im uświadomić sobie, jak silne było łączące Romea i Julię uczucie oraz to, że przynależność do wrogich sobie rodzin nie była dla niego przeszkodą. Wspólna tragedia zbliża doświadczonych nią bohaterów i pozwala zażegnać konflikt. Siła miłości jest jednak widoczna w dramacie dużo wcześniej, już kiedy wbrew przeszkodom ze strony rodzin Romeo i Julia postanawiają się pobrać i planują wspólne życie z dala od nienawidzących się rodzin.
Motyw zwaśnionych rodów niejednokrotnie pojawia się w kulturze. W literaturze polskiej w komicznej postaci występuje on na przykład w Zemście Aleksandra Fredry, gdzie spór toczy się o zamkowy mur. Rodowy konflikt jest również jednym z motywów naszej epopei narodowej, pana Tadeusza Adama Mickiewicza. Motyw tragicznej miłości jest z kolei znany choćby z celtyckiej legendy odtwarzającej historię tragicznej miłości rycerza Tristana do księżniczki Izoldy. Jest również jednym z ważnych motywów literatury romantyzmu. Występuje na przykład we wczesnoromantycznym utworze Wolfganga Goethego Cierpienia młodego Wertera. Tragizm miłości bohaterów dramatu polega z jednej strony na nierozstrzygalności dylematu, przed jakim stanęli zakochani. Problem wyboru między wiernością własnemu rodowi, posłuszeństwem względem rodzinnego obowiązku, a miłością jest źródłem cierpienia bohaterów. Wybór tylko jednej z tych wartości i tak prowadziłby do rozterek i nie pozwoliłby im osiągnąć pełni spokoju. Z drugiej strony miłość Romea i Julii jest tragiczna, ponieważ prowadzi bohaterów do decyzji o popełnieniu samobójstwa i dopiero po śmierci odnajduje spełnienie. Ale tragizm tej miłości ma inny charakter niż bywało to w tragediach antycznych. Nie wynika on bowiem z przeznaczenia, udziału fatum w ludzkim życiu. Te rozważania prowadzą nas do kolejnej ważnej kategorii w omawianym dramacie. Kategorii przypadku. Przypadek odgrywa bardzo ważną rolę w tej sztuce, jak zresztą także w innych dramatach Szekspira. Podważa przekonanie zawarte w antycznych tragediach dotyczące działania fatum w kierowaniu ludzkim losem. To całkowity przypadek sprawia, że Romeo dowiaduje się o balu u Kapuletów. Wybiera się na niego nie dlatego, że rządzi nim przeznaczenie. Po prostu liczył, że spotka tam Rosalinę, w której był zakochany. Kieruje nim zauroczenie starszą kobietą. Przypadkiem jest więc również jego spotkanie z Julią. Także nieszczęśliwym zbiegiem okoliczności okazuje się to, że młodzi należą do wrogich sobie rodzin. Zło, fatum, przeznaczenie są zastąpione tutaj przez inne przeszkody. Konflikt rodzin, ich wzajemną nienawiść czy porywczość bohaterów. O rozstrzygnięciu akcji decydują sami bohaterowie. Nawet jeśli moglibyśmy powiedzieć, że z góry są skazani na tragiczne zakończenie, to dlatego, że taką decyzję podejmują.
Uniwersalność Romea i Julii. Romeo i Julia to chyba najbardziej znana para kochanków w literaturze. Uniwersalność i ponadczasowość historii ich uczucia utrwalonej w dramacie Szekspira to zasługa wielkiego talentu pisarza. Znana historia zyskała w jego wersji niepowtarzalne walory. Dla każdego wartość i piękno Romea i Julii mogą opierać się na innych wyznacznikach. Jednym z nich może być z pewnością to, że Szekspir przedstawił obraz autentycznej miłości. W swojej sile i wyjątkowości jednocześnie zwykłej, bliskiej każdemu, bo nie naznaczonej udziałem przeznaczenia, ale zależnej od ludzkich decyzji i wyborów. Poza tym dramat Szekspira ukazuje potęgę miłości, która zwycięża ze wszelkimi przeciwnościami i jest silniejsza niż śmierć. Opracowała Weronika Wertelecka. Czytał Leszek Zduń.
Zasubskrybuj nasz kanał, by dostawać informacje o nowych lekcjach. Zobacz też inne lektury z gimnazjum.